Cześć, jestem Gadrin i chciałem wam dzisiaj zaprezentować dosyć dziwnego moda o nazwie Pandora Box. Jest to mod nieprzewidywalny. A co on robi? Cóż, ujmijmy to prosto i na temat. Wszystko. Dokładnie tak. Ten mod jest bardzo nieprzewidywalny i tego Pandora Boxa, czyli te o, tutaj to, się kraftuje w ten sposób. Potrzebujemy 4 drewna, 4 redstone'a oraz jednego Ender Pearla. Kładziemy 4 wooden planki na rogach, 4 redstone na bokach oraz jeden Ender Pearl w środku i tworzy nam się jeden Pandora Box. Teraz zaprezentuję wam może działanie. Nie wiem, co się stanie, zobaczymy. Używam go na ziemi i bum! Pod nami wywołał eksplozję. No, dosyć oryginalne, nie? Okej, użyjmy jeszcze raz i co się teraz stało? Co tu się... O! Pojawił nam się... Oj! Pojawił nam się zenchantowany Iron Axe Unbreaking 3 oraz pojawił nam się taki dziwny tutaj teren. Taka latająca wyspa nam się tu pojawiła, dosyć ciekawe. Mamy tu zamrożoną wodę oraz 4 drzewa na środku. No ciekawe, wiecie co? Chodźmy gdzie indziej i użyjmy to na jakimś drzewie jeszcze. Żeby można to było jakoś tak zauważyć. Użyjmy go tutaj. I co tu się mogło teraz? Niezbyt wiele powiem wam, tylko troszkę... O! Ale... O, proszę państwa, zobaczcie. Ziemia zamieniła nam się w złoto. To dopiero jest... Ja... Nie no, to dopiero życie po królewsku. No nieźle, muszę wam powiedzieć, że to mnie zaskoczyło. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. No dobra. Chodźmy dalej, zaprezentuję wam jeszcze parę efektów. Zobaczmy tu, co się stanie. Dobra, nie wiem co. Co się stało? Niezbyt... Ojeju, okej, zamieniło się wszystko w pustynię, czyli stworzyliśmy taki mały pustynny biom. Niezbyt duży, tutaj wszystko nam się w piasek zamieniło. Czyli po prostu tworzył nam się drugi biom, dosyć mały, niezbyt duży. Ciekawe, a co to mi się... Czy tutaj jest jaskinia z piasku? <laughs> Okej, czyli jak zniszczymy jeden piasek, to wszystko tu nam Oj, pospadało, dobra. Troszkę zacina przez te ładowanie chunków te rzeczy. Bo czasami laguje właśnie strasznie Minecrafta te Pandora Box, więc za was zaraz wrócę, jak się wszystko uspokoi. Jestem i przeciąży mi się Minecraft, więc musiałem zrobić nowy świat. Zaprezentuję wam jeszcze trochę rzeczy, które może wywołać właśnie ten Pandora Box. No i na tym zakończymy odcinek. Dobra, użyjmy raz, zobaczmy, co się stanie. Jak widać, fajny efekt jest takich tych symboli, które się pojawiają, jak się używa właśnie biblioteczki, żeby ulepszać rzeczy. Nie wiem, co się stało zupełnie, w ogóle nic się chyba nie stało z tego, co widzę. Ale poczekajmy jeszcze chwilę, aż nam się to załaduje.
Okej. Chyba nic się nie stało, więc użyjmy jeszcze raz. Gdzieś dalej, tu na przykład. I co się dzieje? O! Ryby nam spadają z nieba. Świetnie. Powiem wam, że bardzo oryginalne. Więc można troszkę się najeść. Powiem wam, że jak na 4 drewna, 4 redstone, 1 ender pearl to są nawet ubogie efekty. Tylko czasami niestety można się zdziwić, bo są też śmiertelne efekty. Co tu teraz będzie? O, kwiatki się pojawiły wszędzie. Świetnie. O! Aha, to nie kwiatki się nam pojawiły wszędzie, tylko cały biom zamienił się na cobblestone biom. <laughs> Ciekawe. Dobra, możemy na tym jeszcze biomie użyjemy jeszcze 3 efekty wam zaprezentuję. O, widzicie, to już było, te 4 drzewka. Jeszcze 2 efekty. Zobaczmy, co teraz będzie. O! Okej, pojawiło nam się takie jeziorko zamrożone. Crafting table na środku, troszkę drzewek i lód. Dosyć przydatne. Muszę wam powiedzieć, że to jest przydatne, żeby właśnie to jest przydatne też... O! No, drzewo się zamieniło w cobblestone'a. Przydatne, żeby robić biomki, ale tereny na zbudowanie też domu. I znowu spadające z nieba ryby. To było chyba na tyle już, tylko jeszcze ten jeden efekt. Musiałem się na to skusić, nie dałem Oj! Pojawił się taki jakby halloweenowy film. Wszystko zamieniło się w dynię, wszędzie się pali, pojawiły się potwory. Dobrze, ciekawe. Powiem wam, że ten mod jest przydatny i bardzo ubogi jak na wymagania. Potrzeba tylko 4 drewna, 4 redstone'a oraz 1 ender pearl. A przydatny jest to, jak sami widzicie, do wielu celów. Więc mam nadzieję, że się wam spodobało. Link macie na dole w opisie. Dziękuję za oglądanie. Zachęcam was do oceniania, komentowania oraz subskrybowania. Do zobaczenia.